Superfarmer i Bocian, gra od wydawnictwa Grana, bardzo dziękujemy. Zasady przykładowa rozgrywka, jest to gra dla dzieci od 7 roku życia, 2 do 4 graczy. Gra kościana z planszami i na żetonach, tak? Mamy też kilka figurek. Walczymy tutaj o to, żeby mieć w swojej zagrodzie, bo to są nasze zagrody, każde zwierzę, od tych malutkich, które najłatwiej pozyskać, tak, króliczków, przez owce, świnki, krowy i konie, tak. Jeśli będziemy mieli po jednym z każdego, tutaj jest to zaznaczone takim innym kolorem, to wygrywamy natychmiast grę. Zwierzęta zdobywamy poprzez wymianę i poprzez rozmnażanie. I tak, możemy startować, że nie mamy żadnego zwierzaka, możemy startować, że będziemy mieli już króliczka, tak? Rzucamy kostkami, jeśli na kostkach wypadnie to samo, czyli no tu sobie trochę oszukam, tak, mam dwa króliki, no to przychodzi mi królik. Jakbym miał te dwa króliki wyrzucone, albo o, zrobimy tak, że jednego królika, jedną świnkę, ale miałbym już tutaj tego królika, no to i tak mi przychodzi jeden królik, bo liczy się ta ścianka plus to, co mam w żetonach, więc jeden królik by mi przyszedł. Jakbym miał na przykład tutaj dwa króliki, a wyszłyby mi, nie wiem, owca i świnka, nic mi nie przychodzi, bo uruchamiane jest tylko rozmnażanie zwierząt z kostek, tak? Tak samo jak nie miałbym parzystej ilości czegoś, no to ten jeden mi się nie rozmnaża, tak? Bo tylko z dwójki przychodzi nowe młode, o tym pamiętamy. Nie ma na tych kostkach takiego czegoś, żeby można było wyrzucić dwa razy konia, czyli koń nie przyjdzie, pierwszy koń nie przyjdzie z kostki, tylko musi przyjść z wymiany. Te wymiany mamy tutaj zapisane, zaraz sobie przejrzymy. I tak samo jest z krową. Gdzie mamy krowę? Tu mamy krowę. Też nie ma możliwości, że pierwsza krowa nam przychodzi z dwóch kostek, bo jest tylko jedna na kostce. Musimy pierwszą krowę mieć z wymiany, potem jak będzie kostka plus krowa, to może przyjść kolejna krowa, tak? Wymieniamy zawsze przed rzutem zwierzaczki na inne. I tak, jedna owca, 6 królików lub 6 królików, jedna owca, bo to w dwie strony nam tutaj chodzi. Jedna świnka, dwie owce, dwie owce, jedna świnka, jedna krówka, trzy prosiaczki, trzy prosiaczki, jedna krówka, jeden konik, już ten najważniejszy, dwie krowy, dwie krowy, jeden konik, jeden mały pies, to jest ten pies, jedna owca, jedna owca, mały pies, jeden duży pies, ich jest tylko dwa, więc jak gra więcej osób, to są takie limitowane, tak, są te duże psy.
Jedną krowę, jedna krowa duży pies. Mały pies chroni nas przed lisem. Lis na kostce, już zaraz jeden lis jest, tu jest lis z kitą. On nam zjada wszystkie króliki. Jeśli mamy małego psa, to po prostu tracimy tego małego psa na rzecz stada. Stado to jest ta pula gry. Duży pies chroni nas przed wilkiem. Tu jest wilk. Wilk, jeśli nie mamy dużego psa, to wszystko nam zje, poza koniem, bo koń ma kopyta, się obroni, i poza małym psem, który gdzieś tam zwieje, tak? Mały pies nie obroni nas przed wilkiem. Możemy się bawić, żeby taki dynamiczny wariant gry, właśnie, że startujemy z tym jednym królikiem, żeby nie trzeba było się bawić w te początkowe króliki, tylko od razu je rozmnażać. Możemy się też bawić, że jeden królik ucieka lisowi, że jeden pozostanie na planszy, i możemy się bawić, że kiedy będzie ten wilk, to on nam zje wszystko, ale pozostanie koń i mały pies, to standardowo, ale też króliki też pozostaną, żeby nie trzeba było, generalnie chodzi o te króliki, żeby można było już szybko rozmnażać się, a nie czekać, kiedy pojawią się dwa króliki na kostce. Więc to jest taka dynamiczna rzecz, dynamiczna wersja, wariant. Jeszcze tutaj, no, to jest standardowa gra, tak? Natomiast jeśli chodzi o tę nowość, o te żetony naszego boćka, tak? Więc jakbym wyrzucił, co mi się tu uda wyrzucić, zobaczymy. O, wyrzuciłem dwa króliki, tak? Więc mam dwa króliki plus dwa króliki, czyli łącznie cztery króliki, to dwa króliki mi przychodzą. Biorę dwa króliki, tu w ogóle mamy tą pulę naszą, tak? Najwięcej jest wiadomo królików. Podobne ilości świnki i owce, krowy i tylko cztery te koniki. I tak, jakbym miał dwa już u siebie, dwa te boćki, to mogę te bociany oddać i wtedy mam prawo do kolejnego zwierzaka, który mi przyszedł. O, tu mam taki przykład. Gracz wrzucił na kostce owcę oraz krowę. Na swojej farmie nie posiada krowy, ale ma jedną owcę. Tworzy zatem parę i dobiera owcę, tak? Następnie gracz odkłada dwa bociany i dobiera dodatkową owcę. Więc ten nasz bocian, on pozwala nam dobrać dodatkowe zwierzę z tego, co nam przyszło, tak? Z tego, co wzięliśmy na planszę. I to jest na koniec rundy. O, w grze bocian pomaga graczom szybciej rozwijać farmę. Na koniec każdej rundy, czyli w momencie, w którym ostatni gracz zakończył swoją kolejkę, zakręćcie wskazówką na planszy bociana. Jeśli wynik to bocian, każdy otrzymuje jednego bociana. To jest pozyskiwanie bocianów. Żabki nic się nie dzieje, zima, wszyscy tracą bociany, tak? W swojej kolejce już Gracz dobrał zwierzę, może wymienić dwa bociany na kolejne zwierzę tego samego gatunku. Gracz może posiadać maksymalnie 4 żetony bociana. Czyli tak, pozyskiwanie bocianów, koniec rundy, kręcimy. Żabki, nic się nie dzieje. Zima, bardziej to jest na zimę, każdy traci bociany. Maksymalnie do 4 posiadamy. Uda mi się tego bociana wyrzucić w końcu? No powiedzmy na linię, o, powiedzmy jest bocian. Jest bocian, każdy otrzymuje bociana. Mam dwa bociany. Pod koniec mojej kolejki, jak mi coś przychodzi z kostek, jakieś zwierzątko, no dodatkowe takie zwierzątko biorę, oddając dwa bociany. Mogę je zatrzymać, jak będzie fajniejsze zwierzątko z kostki, tak? Nie tam królik. Ale siłą rzeczy zawsze jest ryzyko, że pod koniec rundy wypadnie ta jedna zima i stracę te bociany, więc takie zarządzanie ryzykiem się pojawia drobne. Tak wygląda ta gra. Gra jest losowa, mamy kostki, natomiast ślicznie wydana. Wszystkie te żetony są z obu stron kolorowe, błyszczące. Jest przeliczanie, tak, więc jest kombinowanie z przeliczaniem. Jest też trochę tej strategii, ponieważ zamienianie zwierzątek tych niższych rangą, wartością na kolejne, więc mamy trochę też te wartościowanie, tak, zwierzątek są lepsze, droższe, więc jest kombinowanie, taka mała trochę jakieś tam początki ekonomii, tak, dla dzieci, zarządzania tą swoją farmą. No i świetne miniaturki, które na pewno się spodobają, kolorowe żetony. No i gra już taka historyczna, polska. Naprawdę ładny, dobry produkt dla dzieci. Tutaj od 7 roku życia, natomiast z asystą rodzica, bo są te przeliczania, tak, dlatego od 7, ale z asystą rodzica na spokojnie można grać z sześciolatkami, może nawet z 5, ale tu wtedy rodzice muszą przeliczać, tak? Na pewno dzieciom się spodoba. Jest to duży przebój wydawnictwa Granna, polska historyczna już gra. Tutaj z bocianem, czyli wymianka dwóch na dodatkowe zwierzę, które nam przychodzi. Też my wybieramy kiedy, ale możemy stracić te bociany. Do 4 trzymamy. Dzięki.